Jestem już po rozmowie z Gustawem Choroszyńskim. On jest twórcą kart Empatify. Chciałabym podzielić się z Wami odczuciami, przemyśleniami z naszego spotkania. Gustaw miał problem z używkami. Nasza rozmowa była otwierająca i żywa. Lubię, kiedy spotkanie z drugim człowiekiem wywołuje we mnie poruszenie, ekscytację i otwiera głowę. Piękne uzależnienie. Można mieć nałóg od przypodobywania się innym.
Witaj. Jest to podcast Marzeny Ciesielskiej. Pociąg donikąd. Sezon trzeci. Stacja Emocje. Zapraszam.
Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Skoro się słyszymy, mamy wtorek dwudziestą, Pociąg donikąd, sezon trzeci. Jestem już po rozmowie z Gustawem Choroszyńskim. On jest twórcą kart Empatify. Całą rozmowę udostępnię na moim kanale w formie wideo jutro, czyli ósmego października o dwudziestej. Chciałabym podzielić się z Wami odczuciami, przemyśleniami z naszego spotkania. Wybrałam sobie do trzeciego sezonu Gustawa, ponieważ stworzył narzędzia do pracy z emocjami i potrzebami, czyli to, o czym rozmawiamy i czemu poświęcamy trzeci sezon. Są one naprawdę piękne, te karty, kolorowe i przejrzyste. Mój brat, który jest terapeutą, zwrócił moją uwagę właśnie na te narzędzia Empatify. To on mi o nich powiedział. Przeczytałam też historię Gustawa, historię jego życia i postanowiłam z nim się skontaktować. Więcej o tej historii życiowej usłyszycie w naszej rozmowie, ale ja tylko napomnę, że Gustaw miał problem z używkami, o czym sam opowie w tej rozmowie. Natomiast nasza rozmowa nie dotyczy historii używania. Wiecie, że nie lubię rozwlekłych historii o tym, jak osoba sięgała swojego dna. Interesuje mnie to, jak to się stało, że wydostał się, że zauważył, że warto inaczej. Gustaw zrobił coś więcej. On przekuł swoje doświadczenia w bycie ambasadorem empatycznej komunikacji. Odkrył to, co ja także propaguję. Każdy problem można rozwiązać, kiedy rozumiemy własne emocje i potrafimy czytać swoje potrzeby i czytać, jakie emocje mogą stać za tym, co się z nami dzieje emocjonalnie. Nawet jeśli nie zdajemy sobie sprawy, że na przykład słuchając tego podcastu próbujesz zaspokoić własne potrzeby, to nie znaczy, że ich nie zaspokajasz, tylko nie wiesz o tym, że je zaspokajasz. Kiedy rozmowa z kimś przeistacza się w kłótnię, to może znaczyć, że tam pod spodem kryje się jakaś niezaspokojona, nieuświadomiona potrzeba. Na przykład osoba bardzo chce być wysłuchana, chce być doceniona, chce poczuć więź, ale tego nie czuje. Czuje, że jest odrzucona. Czy słusznie, czy niesłusznie, To już jest inna historia, ale poczucie bycia odrzuconym może właśnie powodować to, że osoba zaczyna być agresywna, niemiła i pojawia się kłótnia. Gustaw w tej rozmowie przytoczył swoją historię. Swoją historię rozmowy, którą doświadczył niedawno z kolegą. I rozłożyliśmy tą sytuację na etapy, aby pokazać, jak z kłótni zrobić empatyczną rozmowę, z której można wyczytać, co się dzieje. I z Gustawem, i z tym kolegą właśnie podczas tych nieprzyjemnej wymiany zdań. I cała rozmowa, całe spotkanie, które zrobiliśmy razem z Gustawem, chyba było pod patronem empatycznej komunikacji, czyli N V C, czyli takiego porozumiewania się zgodnie z ideą rozumienia własnych potrzeb i emocji. I nasza rozmowa była otwierająca i żywa. Lubię, kiedy spotkanie z drugim człowiekiem wywołuje we mnie poruszenie, ekscytację i otwiera głowę. Odkryłam kilka kwestii, które złożyły mi się w całość. Chcę je uporządkować i opowiedzieć Wam tutaj właśnie w pociągu donikąd, ponieważ nie zawsze wywiad pozwala na dłuższe refleksje, a podcast temu może służyć, że mogę rozwinąć te wątki, które nie zostały poruszone, ale zostały obudzone w mojej głowie podczas rozmowy. I ciekawa też będę Waszych refleksji po naszej rozmowie. Może zwrócicie uwagę na inne wątki, o których Gustaw mówił, a mi one uleciały. Mnie bardzo dotknęła pewna myśl. Dopowiem Wam, że nasza rozmowa chcieliśmy bardzo pokazać właśnie, na czym opiera się ta empatyczna komunikacja. O co chodzi w tym nurcie N V C, czyli porozumiewania się bez przemocy. Ale mi osobiście ta nazwa porozumiewanie się bez przemocy, czy nawet ta empatyczna komunikacja, ona nie kojarzy się jakoś dobrze. Najpierw musiałam to przeżyć, doświadczyć, dopiero potem się przekonałam, że tak, to jest fajne, warto się tego uczyć, warto poznawać uczucia i potrzeby, ponieważ to daje niezłe ukojenia. I dlaczego mi się nie podoba ta nazwa porozumiewanie się bez przemocy? Bo kojarzy mi się z przemocą w takim dosłownym znaczeniu tego słowa. Więc jeśli nawet nie agresją fizyczną, to agresją słowną. A dokonując teraz w mojej głowie redefinicji słowa przemoc, ustaliliśmy z Gustawem dosyć ciekawe fakty.
Przemocowa komunikacja, ona może być nawet subtelna, bo to może być namawianie kogoś, żeby coś zrobił, na co my nie mamy ochoty do końca. Gustaw przytoczył świetny swój kawałek osobisty z własnej relacji. No ale to jutro usłyszycie jaki. Ale idźmy dalej. I pomyślałam sobie, że właśnie w relacjach miłosnych nadużywamy siebie w imię miłości, aby ratować związek, stworzyć kompromis, który też może być przemocowy. Kiedy czujesz, że nie dasz rady więcej, że już nie zrobisz pół kroku do przodu, ale próbujesz, używasz siebie, żeby właśnie zrobić ten cholerny kompromis. A potem, kiedy robisz takie nadużycie siebie w imię miłości, w imię partnerstwa, w imię, żeby kogoś zadowolić, to, to, to jest przemocowe, to jest autoprzemocowe, bo po czymś takim nie jest ci dobrze. <laughs> Możesz czuć się nawet jak śmieć, paskudnie. I aby uśmierzyć dyskomfort, co Gustaw zrobił? Zaczął sięgać po fajki, fajka za fajką. Albo wtedy sięgamy po używki, bo ci źle, bo próbujesz zmniejszyć ten swój dyskomfort po tym, że zrobiłeś coś, na co nie miałeś ochoty. I palisz wtedy jeden za drugim jak smok, choć wcale nie masz ochoty tyle palić. Jest ci źle fizycznie, ale robisz to. Jesteś w takim ciągu przemocowego dopieprzania sobie. Moi drodzy rety, jakie to jest znane. Takie właśnie, taki ciąg przemocowy, który robimy w stosunku do siebie na przykład w relacjach. No i co? I z tego się będzie rodził tak zwany głód do używki. No ale to jest pewien proces, który powoli się odpala. Ty nawet nie zdajesz sobie sprawy z tego, że właśnie użycie siebie, zrobienie czegoś przemocowego w stosunku do siebie, na co nie masz ochoty, będzie odpalało w tobie głód i chęć sięgnięcia po używkę. Więc sama wiedza, jak powstaje głód, jak on się rodzi, co się tam dzieje, że można go zatrzymać, niewiele da, ponieważ potrzebujesz jeszcze wiedzy o potrzebach i emocjach, żeby zrozumieć, że użycie siebie wywołało właśnie ten głód. Bo piękne uzależnienie. Można mieć nałóg od przypodobywania się innym. Czyli staram się przypodobać, użyć siebie, nadużyć siebie, zrobić coś dla kogoś dobrze, ale stracić na tym.
Więc moi drodzy, tutaj święty Boże nie pomoże. Potrzebujemy wiedzy o emocjach. Relacje. To, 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 co mi się ułożyło w głowie po rozmowie z Gustawem. Relacje. Każda relacja, i miłosna, i przyjacielska, ona wymaga empatycznej komunikacji. Czyli jakiej? Czyli z jednej strony potrzebujesz być autentyczna, czyli zdawać sobie sprawę z tego, co czujesz i dawać temu prawo. Nie przykrywać tego, że skoro się czujesz źle, to czujesz się źle. Skoro czujesz gniew, to on nie zniknie tylko dlatego, że on ci się nie podoba i nie pasuje w tym momencie go czuć. Możesz go ukisić, tak jak każdą emocję możesz w sobie ukisić. Ale to wywali przy innej okazji. A potem zastanawiamy się, hmm, dlaczego w przy kłótni wyżygujemy dwadzieścia lat do tyłu? Ha! I właśnie to jest niezaprzeczalny dowód na to, że ignorujesz, od dawna ignorujesz swoje emocje i potrzeby. I na pewno nie jesteś empatyczny w stosunku do siebie. Jesteś przemocowy w stosunku do siebie. A relacji zdrowej nie stworzymy z kimś, jeśli sami nie będziemy w stosunku do siebie w porządku. Banał. <laughs> Pewnie, że banał. Kiedy to mówię, to, to brzmi to naprawdę jasno i trudno się z tym nie zgodzić. Ale kurczę, tego nie robimy, bo nie wiemy też, jak to zrobić, jak właśnie być autentycznym, jak pogodzić to, że jestem zazdrosna, że aż mnie tam w środku zżera, bo, bo też chciałabym tak, no ale nie przyznam się, czyli nie jestem autentyczna. Zakrywam swoje emocje, bo nie pasuje, bo nie wypada być zazdrosnym. Może i nie wypada, ale można powiedzieć, że wiesz, zazdroszczę ci tego. Też chciałabym tak. I wtedy możesz tą zazdrość przekuć trochę w motywację. Pomyśleć sobie, hmm, skoro ja tego pragnę, to może ja się zastanowię, co mogę zrobić, żeby coś podobnego osiągnąć. Że może to jest wskazówka dla mnie, że ja też bym chciała podobnie. Więc wszyscy, jak jeden mąż, chcemy być autentyczni. I nawet nam się wydaje, że jesteśmy autentyczni. Trochę jak mantrę powtarzamy, że doceniamy w relacjach, że w relacji musi być szczerość, otwartość, człowiek, partner musi być dobry dla nas. Musi umieć z nami rozmawiać. Hmm, ale czy my jesteśmy dla siebie szczerzy? Czy my akceptujemy w sobie niewygodne emocje? Czyli kiedy do nas przyjdzie partner z niewygodną emocją, to, to my się nią zaopiekujemy albo zaopiekujemy się sami niewygodną emocją, kiedy się w nas pojawi?
Hmm, tego nie wiadomo. Pojawia się zazdrość. Czy reagujesz na sytuację, kiedy ktoś zachowuje się tak, że czujesz dyskomfort? Albo wywołuje w tobie takie zmieszanie, że, że aż, aż ci nie jest mm, komfortowo być w towarzystwie tej osoby. Czy potrafisz na to zareagować? Powiedzieć o tym? Czy jesteś na tyle otwarty, aby komuś odmówić prośby? Jeśli nie czujesz tego, nie chcesz tego robić, wiesz, że to dla ciebie nie jest dobre, ale ktoś prosi, nalega, naciska. <laughs> I co wtedy? Jesteś autentyczny? I powiesz, że, mm, że jest to dla mnie niekomfortowe, że tak nalegasz. Przykro mi, nie chcę tego zrobić, nie czuję, że to jest dla mnie okej. Przepraszam cię za to, jeśli cię uraziłam, ale, ale nie chcę. Nie wchodzę w to. Nie jest łatwo. Pewnie, to jest zrozumiałe. Ale istotne jest to, aby nazywać wtedy własne emocje, które się w tobie pojawiają. Nie musi być łatwo. Empatyczna komunikacja nie musi być słodko pierdząca i różowa. Ona w-, nie jest z definicji, czy to jest łatwe, czy to nie jest łatwe. To ma być autentyczne, twoje. Chodzi o to, aby nie ignorować siebie, swoich emocji, swoich potrzeb, bo one nie znikną, jeśli, jeśli je zignorujesz. Ale znikną wtedy, kiedy je uznasz. Że powiesz, że czujesz właśnie dyskomfort, zmieszanie, smutek, bo potrzebujesz odmówić. A jeśli tego nie zrobisz, no to wtedy robisz przemoc względem siebie. I to jest wtedy porozumiewanie się przemocowe, a nie empatyczne. Lubię też takie perełki, takie niuanse odkrywać podczas rozmów z drugą osobą. I wtedy od razu widzę i obserwuję i myślę sobie właśnie podczas tej rozmowy o, o relacjach z Gustawem, pomyślałam sobie i zobaczyłam własne stare la-, relacje. Zrobiło mi się przykro. Czułam, jaka byłam kiedyś kulawa i przemocowa w kontakcie z innymi. Chciałabym szczerze przeprosić za swoje zachowania. Chciałabym też, żeby kiedyś zostać też przeproszoną za zachowania innych. Też pewnie robili to nie wiedząc, że komunikacja potrafi ranić na lata. Słowa potrafią utulić, ale też potrafią ciąć. A w empatycznej komunikacji bardzo trudne słowa nie tną, nie ranią.
One bolą w tym momencie, kiedy się o tym rozmawia. Mogą jeszcze boleć chwilę po, bo ta rana się goi. Ale nie będziesz szedł z tą otwartą raną przez kolejne lata. To się pięknie wypali, pięknie domknie i możesz wtedy iść dalej przez życie. Empatyczna komunikacja, ten sposób komunikowania się, właśnie mówiąc o własnych emocjach i o potrzebach, jest to wyjście z każdej sytuacji. Nawet w smutku, bólu, płaczu, żalu, że coś tracimy, ale wychodzisz po takiej rozmowie z poczuciem, że jesteś dorosły, że nie uciekasz, nie niszczysz wszystkiego jak rozwydrzony bachor, mimo że masz już naprawdę dużo wiosen na karku. I tego wszystkiego można się nauczyć poprzez rozpoznawanie własnych emocji i potrzeb. Dlatego zrobiłam trzeci sezon i kurs o nawigacji po świecie emocji. Dlatego zaprosiłam Gustawa do rozmowy, aby pokazać, że ta umiejętność leczy naszą emocjonalność, że to nie jest wymysł psychologii, że teraz jest jakaś taka nowa moda na emocje. Jest to poważna, zaniedbana umiejętność. Jesteśmy pokaleczeni, bo tkwimy w relacjach przemocowych, bo sami jesteśmy przemocowi, sami komunikujemy się przemocowo. To, co odkryłam, to to, w trakcie tej rozmowy przyszła mi taka refleksja, że nałogi to jest taka końcowa spirala niemocy w byciu albo przemocowym, albo dla samego przemocowym w stosunku do siebie, ale też przez inne osoby. Czyli w momencie, kiedy doświadczasz właśnie takiej niefajnej komunikacji i ty sam się niefajnie komunikujesz ze sobą i z innymi, no to wtedy jak nic nałogi są jakimś takim chwilowym plasterkiem na twoją niemoc. Czy można bardziej dowalić sobie niż powtarzać systematyczne niszczenie siebie, wlewając alkohol, paląc czy wciągając różne badziewia zmieniające nastrój? Nie wiem, czy można bardziej sobie dowalić. Myślę, że mamy często taką tendencję właśnie, kiedy nie, nie ogarniamy własnych emocji, to jesteśmy takim autozamachowcem, zakładnikiem samego siebie. Zapewne nie chcemy dowalać sobie, ale robimy to z niemocy, z bezsilności. Ale nadzieję znajdziesz, kiedy pozwolisz sobie, aby ktoś pomógł ci odnaleźć i ponazywać twoje emocje. Pomóc ci pozyskać tą umiejętność.
Stworzyć fundament do tego, abyś mógł się dogadać ze sobą, a potem z innymi. Chcesz mieć rację czy relację? <laughs> Przemocowe bycie w relacji to także, kiedy zależy nam, aby udowodnić, że moja racja jest lepsza, że mój ból jest większy niż twój. Ja cierpię, ja czuję, a ty, a co ty tam wiesz? Co wtedy możesz usłyszeć w dialogu z kimś takim, kto jest właśnie taki przemocowy, który chce udowodnić za wszelką cenę rację, że jego boli bardziej, on cierpi bardziej, a u niego to jest po prostu najbardziej. Co tam pod spodem możesz usłyszeć? Że może osoba się boi? Że panicznie chce zostać potraktowana serio? Że może rzadko bywała traktowana serio? Stąd potrzeba właśnie tego usłyszenia, żeby ktoś inny usłyszał to, co mówi, więc krzyczy. Tak bardzo chce być wysłuchana, że się drze. Tak bardzo chce dostać szacunek, że wykrzykuje to. Tak bardzo potrzebuje uznania i chce być potraktowana serio. I to wszystko robi trochę na śmierć i życie, jakby to jedno uznanie, to potraktowanie serio miało spowodować, że albo przeżyje, albo umrze. Albo mnie uznasz, że moje jest ważne, albo zniknę. Taki czasami przekaz można usłyszeć, kiedy ktoś tak nie chce usłyszeć. Jest taki krzykliwy, agresywny, zaborczy, autorytarny w tym, co mówi. Kiedy to zauważysz, że ktoś tak robi, kiedy pomyślisz sobie, że tam pod spodem jest jeszcze coś, że tam jest ogrom potrzeb niezaopiekowanych, że tam jest taka straszna potrzeba właśnie bycia wysłuchanym, usłyszanym, szacunku, uznania, więzi. I kiedy to zobaczymy, to może być łatwiej ci być obok kogoś takiego. Spróbować zobaczyć, że ten gniew, ta złość czy paniczny lęk wynika z obawy przed kolejnym odrzuceniem, że osoba pragnie być potraktowana poważnie, z szacunkiem, no ale nie została nauczona, jak to się robi. I tak się boi, że zostanie zraniona, że strzela do niewinnych, niszczy to, co inni mogliby dać jej, na przykład poczucie bezpieczeństwa.
I wtedy też ważne jest, kiedy spotykasz taką osobę na swojej drodze, co w tobie to wyzwala. Jak ty reagujesz na taką osobę? Boisz się? Zamykasz się w sobie? Blokujesz się przy takich osobach? A może starasz się przypodobać, ułaskawić, zadowolić? A może reagujesz atakiem, złością? To jest naprawdę ważne, co się wtedy z tobą dzieje w takich sytuacjach, bo nim będziesz próbował zaopiekować się kimś, sprawdź najpierw, co się z tobą dzieje, jakie ty masz emocje i najpierw się zaopiekuj tymi swoimi emocjami. I ustal, jakie masz potrzeby. I w naszej rozmowie pokazujemy właśnie, jakie etapy występują po sobie w takich sytuacjach, abyś mógł doświadczyć empatycznej komunikacji. I my to robimy na żywo właśnie w tej rozmowie. Więc jeszcze raz Cię serdecznie zapraszam do obejrzenia filmu. W empatycznej komunikacji nie będzie różowo i nie będzie milusio. Nie będziemy sobie słodzić, czuć wdzięczności i miłości do braci. To nie jest ten kierunek. Na pewno często w empatycznej komunikacji usłyszysz słowa dziękuję, że mi to mówisz. Albo usłyszysz coś takiego czuję wdzięczność za te słowa. Czuję wdzięczność za to, że powiedziałeś, że jest prawda, że jesteś autentyczny, że powiedziałeś mi o swoich trudnych emocjach. Dziękuję ci za to. Bo kiedy mi o tym mówisz, to ja sobie przypominam, że ja też mam ogrom tych emocji, ale nie mam odwagi o tym powiedzieć. Więc w empatycznej komunikacji ta wdzięczność i podziękowania to jest też taki ważny element. Ja przyznam wam, że kiedy trafiłam w grupę, która tak się komunikowała, to początkowo czułam narastającą złość, bo wyczuwałam brak swojej autentyczności, bo przyzwyczajona jestem do wyrażania emocji, ale jednak za dużo było dla mnie używania słowa dziękuję i wdzięczność i musiałam e, nauczyć się tego słyszeć, przyjmować to i traktować to serio, że kiedy ktoś dziękuje i mówi, że jest wdzięczny, to to jest prawdziwe i to jest autentyczne. I to wymagało ode mnie czasu i pracy, aby przyzwyczaić ucho do, do tego, a przy okazji też zastanowić się, czy ja czuję i co ja czuję. No i ja nie mogłam poczuć tej wdzięczności, nie mogłam poczuć i, i podziękować innym. Ale czułam coś innego. Niewygodne emocje, jak złość.
No ale to jest autentyczne, to jest moje, więc trzeba się z tym podzielić. I nawet jeśli to jest gniew, to warto powiedzieć, że ja dla odmiany, moi drodzy, czuję gniew. Nie wiem czemu, ale to czuję i chcę wam o tym powiedzieć, bo pęknę. A grupa na to spoko, fajnie, że to mówisz. No i można doznać szoku, serio? To jest okej? Akceptujecie moją złość? Nie będziecie chcieli jej przypudrować, dodać różu i błękitu? To daje taką ulgę, kiedy nikt nie chce tego poprawić, tylko mówi okej, w porządku, czujesz gniew? Jest okej. Rozumiesz, dlaczego to czujesz? Jakie masz potrzeby niezaspokojone, że czujesz ten gniew? O cholera, wiem. Wiem. Boję się odrzucenia. Nie czuję zgodności. Mam inne zdanie na ten temat, więc mam lęk przed odrzuceniem. Czyli jaką mam potrzebę więzi, przynależności? Ha, i one są niezaspokojone, bo mam obawę. Więc ciekawe doświadczenie w relacjach. Kiedy jaką to piękną daje nam ulgę, kiedy ktoś cię akceptuje, niezależnie co czujesz. Ciekawe doświadczenie w relacjach, mało znane, bo przecież nie wypada czuć tak wielu emocji. Zazdrości, zawiści, smutku, złości. No, złości nie za dużo. Nie za dużo wypada jej odczuwać. Jak boli, to przestanie, no nie narzekaj. Nie płacz już, nie smuć się tyle, nie przeżywaj, nie ciesz się za bardzo, nie podskakuj, usiądź. A kiedy spotykasz nieprzemocowego, empatycznego człowieka, on ci powie: rozumiem, pozwól sobie na te emocje, czy mogę ci jakoś pomóc? Chcesz pogadać? Hmm, widzę, że jest ci ciężko. I ten empatyczny, nieprzemocowy człowiek, on mnie zaprasza i pyta, czy chcę z nim wspólnie przeżyć to, co noszę w sobie. Ha! Więc życzę wam spotykania takich empatycznych, nieprzemocowych ludzi. Zapraszam też serdecznie na jutrzejszą rozmowę z Gustawem. Zrobiliśmy to w formie wideo. Złapałam Gustawa w afrykańskiej wiosce. Internet nam sprzyjał. Rozmowa warta rozmowy. Bardzo dziękuję i do kolejnego. Pa!